Witam Państwa serdecznie. W jaki sposób Państwo dbają o swoją odporność? Pandemia COVID-19 zmieniła życie każdego z nas. Wpłynęła ona bardzo mocno na nasze życie i bardzo dużo się pozmieniało. Na szczęście już możemy uznać, że jest to za nami. Ostatnio obostrzenia zostały bardzo mocno zluzowane. Jednak my podczas pandemii przeprowadziliśmy badanie, żeby stwierdzić, w jaki sposób ankietowani dbają o swoją odporność. Przepraszam, mamy <laughs> drobne problemy techniczne. Celem badania była analiza zachowań ludzi i ich wyborów w obliczu zagrożenia epidemicznego, które, jak wiemy, niestety wywołało niemałą panikę w społeczeństwie. Ponadto próbowaliśmy określić stan wiedzy na temat immunomodulatorów, czyli czynników, które modyfikują poziom naszej odporności, oraz chcieliśmy określić najczęściej stosowane środki oraz metody poprawy odporności. Grupę badawczą stanowiły w większości kobiety, ponieważ było to aż 75%. Natomiast jeżeli chodzi o grupy wiekowe, to najwięcej osób było w wieku 18-25 lat, też około 75%, oraz posiadało wykształcenie średnie, więc możemy wywnioskować, że byli to po prostu studenci. Najczęstszą formą wsparcia odporności była aktywność fizyczna z udziałem na poziomie 61%. Następnie tuż za nią znajdowały się suplementy z udziałem na poziomie 59% oraz, co ciekawe, domowe sposoby z udziałem na poziomie 51%. Jest to o tyle zaskakujące, że grupa ankietowanych była stosunkowo młoda, więc na pierwszy rzut oka <laughs> nie wydaje się to dość oczywiste. Ponadto kolejne miejsce zajęły probiotyki z udziałem 21% oraz blisko co piąty badany nie stosował żadnych środków wsparcia odporności. Wśród suplementów diety najczęstszym wyborem była witamina C plus D3, którą wybrało 62% respondentów. Następny był cynk oraz tran. Witamina C plus D jest świetnym wyborem ze względu, że wpływa na nasz układ odpornościowy i pobudza nasz układ odpornościowy do działania.
Wśród domowych środków poprawy odporności największym udziałem cieszył się miód, o którym opowie mój kolega. Następny był rosół i rosół nie był całkowicie dobrym wyborem, ze względu, że nie udowodniono jego faktycznego wpływu na naszą odporność i faktycznego działania, co nie zmienia faktu, że <laughs> Polacy bardzo uwielbiają tą zupę i możemy cieszyć się walorami smakowymi, niestety nie prozdrowotnymi. Na podium wśród domowych środków poprawy odporności znalazł się również imbir, który posiada wiele dobroczynnych właściwości, m.in. przeciwzapalne czy przeciwbólowe. Wśród probiotyków na pierwszym miejscu znalazł się jogurt naturalny z udziałem 48% oraz kiszonki z udziałem 46%. Warto zauważyć, że probiotyki stosowane w tabletkach znajdują się na odległym miejscu z udziałem zaledwie 15%. To wskazuje jednoznacznie, że ankietowani zdecydowanie częściej wybierali probiotyki znajdujące się w żywności niż stosowane w suplementach diety. Aktywność fizyczna jest bardzo ważnym elementem w celu zachowania zdrowia i większość respondentów zdecydowała się na ćwiczenia w domu, co zdecydowanie nie dziwi w obliczu pandemii. Jednak blisko 1/3 wybierała ćwiczenia poza domem i zaledwie 2% decydowało się na spacery. Specjalnie wyróżniłem tę grupę, bo była to bardzo często powtarzająca się odpowiedź. Więc mimo że względnie nie jest to duży procent, co widzimy na wykresie, to ogólnie wśród odpowiedzi często właśnie zostały wybierane spacery. Blisko 1/3 respondentów nie decydowała się na aktywność fizyczną. Warto zauważyć, że w celu utrzymania dobrego zdrowia regularna aktywność fizyczna, to około 20 minut takiej umiarkowanej aktywności, jest w stanie obniżyć ryzyko chorób górnych dróg oddechowych podczas takiego sezonu jesienno-zimowego aż o 45%, więc warto korzystać z tej możliwości i warto ćwiczyć, warto o siebie dbać. Jakie możemy wyciągnąć wnioski? Większość odpowiedzi udowodniła, z wyjątkiem rosołu, że nasi respondenci rzeczywiście wiedzą, co stosować, wiedzą, jak o siebie dbać, wiedzą, jak poprawić swoją odporność w obliczu takiego zagrożenia, jakim była pandemia i jakim był koronawirus. Jednak wyniki mogą być nie do końca obiektywne, ze względu, że warto zauważyć, że ankieta była przeprowadzona wśród studentów Gdańskiego Uniwersytetu Medycznego, więc wśród studentów posiadających chociażby podstawową wiedzę na ten temat i wiedzących, co należy wybrać, żeby o siebie naprawdę dobrze zadbać.
Dziękuję Państwu bardzo. Teraz oddaję głos koledze.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Jeżeli chodzi o herbatę z lipy, zawiera wszelkie wyciągi czy też ekstrakty z lipy zawierają flawonoidy, które pobudzają nasze w trakcie gorączki, podwyższonej temperatury ciała, pobudzają nasze gruczoły potowe, co pomaga naszemu organizmowi wyregulować naszą temperaturę. Więc wynikiem tego jest obniżenie temperatury naszego ciała właśnie w takich stanach gorączkowych. Ponadto wszelkie napary wykazują skuteczność podczas leczenia objawów chorób dróg oddechowych. Kwiaty lipy znajdują zastosowanie również w profilaktyce chorób nowotworowych. Wcześniej wspomniane flawonoidy pełnią funkcję zmiataczy wolnych rodników, czyli tak naprawdę zabezpieczają nasz organizm, blokując możliwość wykształcenia się nowotworów w naszym ciele.
Przepraszam, Kuba, oddam ci tylko pilot.
Jasne. Miód nie tylko pozytywnie wpływa na nasz układ immunologiczny, ale również na krwionośny czy oddechowy, a nawet na metabolizm takich organów jak wątroba czy nerki. Pobudza nasze białe krwinki do migracji do ognisk zapalnych, dzięki czemu miód może pomóc nam w zwalczaniu różnego rodzaju stanów zapalnych powstałych w naszym organizmie. Oprócz tego niweluje bóle gardła, chrypkę oraz kaszel. Odpowiada za zmniejszenie podwyższonej temperatury ciała. No i najskuteczniejszy właśnie okazuje się podczas różnego rodzaju zapaleń, głównie gardła, migdałków oraz nosogardzieli, ze względu na to, że są to początkowe odcinki właśnie naszego układu oddechowego czy pokarmowego i podczas właśnie zjadania takiego miodu możemy tym naszym organom pomóc zwalczyć różnego rodzaju właśnie stany zapalne. Jeżeli chodzi o czosnek, również jak miód ma bardzo szerokie spektrum działania. Działa przeciwgrzybiczo, przeciwbakteryjnie, przez też działanie przeciwzakrzepowe, przeciwmiażdżycowe, aż po działania przeciwzapalne czy przeciwnowotworowe. Również pobudzają nasze białe krwinki. Głównie tutaj chodzi o komórki Natural Killer, które, jak sama nazwa wskazuje, są naszymi naturalnymi zabójcami wewnątrz organizmu, które bezlitośnie pokonują wszelkie obce organizmy, czy też substancje, które próbują w naszym organizmie spowodować jakieś negatywne działanie.
Oprócz tego wykazano też, że czosnek działa hipoglikemicznie, czyli obniża stężenie cukru we krwi. Co za tym idzie, właśnie spożycie czosnku może stanowić dobre działanie profilaktyczne przeciwko chorobom sercowo-naczyniowym. Tutaj też chcieliśmy dla Państwa wspomnieć, że są to jednak domowe sposoby. Nie należy tego traktować jako alternatywne metody leczenia. Absolutnie w każdej sytuacji, kiedy poczujemy się gorzej, kiedy nasz stan zdrowia wskazuje, że coś jest nie tak, czujemy się źle, w pierwszej kolejności powinniśmy się udać do lekarza. Natomiast są to sposoby, które możemy po prostu stosować na co dzień, aby wesprzeć naszą odporność, aby właśnie uchronić się od różnych występujących chorób czy dolegliwości, które mogłyby nam dokuczać. To są źródła, z których korzystaliśmy. I teraz chcieliśmy jeszcze Państwa zaprosić do obejrzenia filmiku z testu ekotoksyczności Phytotoxkit. Polega on na zbadaniu, czy dana gleba jest zanieczyszczona, albo jak bardzo jest zanieczyszczona i jak wpływa to na wzrost roślin. Pokazuje to też, jest fajna aluzja do tego, proszę Państwa, sobie wyobrazić, że my jesteśmy takim nasionkiem wrzuconym po prostu w środowisko, w jakim żyjemy, w nasze całe otoczenie, jak ono wpływa na właśnie nasz wzrost, na nasze zdrowie, na nasze życie.
Prosimy o film.
Wracamy już do Państwa. Chcieliśmy jeszcze pokrótce przedstawić nasz kierunek studiów, opowiedzieć nieco o tym, jak wygląda właśnie studiowanie w naszym kierunku, jakie dziedziny skupiamy. Jak już można się domyśleć, właśnie jesteśmy studiami na Gdańskim Uniwersytecie Medycznym, konkretnie na Wydziale Nauk o Zdrowiu z Instytutem Medycyny Morskiej i Tropikalnej. I tutaj właśnie umiejscowiony jest nasz kierunek, nazywa się zdrowie środowiskowe, pierwszy stopień, drugi stopień nazywa się zdrowie środowiskowe i BHP. W naszych studiach to człowiek i jego zdrowie jest w centrum uwagi. Skupiamy się głównie na tym, badamy wszelkiego rodzaju czynniki, jak oddziaływują nasze zdrowie na naszą kondycję i na to, jak po prostu wygląda nasze życie. Jeżeli mielibyśmy umiejscowić nasz kierunek, w jakiej znajduje się, w jakim obszarze nauk się znajduje, musielibyśmy rozrysować taką grafikę. Są to nauki przyrodnicze, medyczne, prawne, zarządzanie. Jesteśmy umiejscowieni tak naprawdę w samym środku takiego połączenia się tych różnych dziedzin. Jesteśmy tak naprawdę jedynym kierunkiem w Polsce, który oferuje edukację w takim zakresie. Po naszych studiach zostaje się tak naprawdę specjalistą zdrowia środowiskowego, który jest odpowiedzialny za naprawdę masę rzeczy, od bezpieczeństwa żywności przez bezpieczeństwo na miejscach pracy, po ustawodawstwo środowiskowe, jego ustanawianie w formie eksperckich, czy po prostu egzekwowanie albo pomaganie firmom w dostosowaniu się do niego.
Sprawdzamy też, czy jakby same firmy nie wpływają negatywnie na okolice i ich mieszkańców pod względem oczywiście zdrowotnym. Badamy również to, jak klimat i jego zmiany wpływają na nasze zdrowie oraz poszukujemy przyczyn chorób, w tym chorób cywilizacyjnych uwarunkowanych środowiskiem, otoczeniem. Jak można byłoby powiedzieć, że lekarz zajmuje się jednym pacjentem, my staramy się ująć to całą populację. Jak już wcześniej było właśnie wspomniane, jesteśmy kierunkiem posiadającym certyfikat studiów z przyszłością. Jesteśmy właśnie jedynym kierunkiem studiów w północnej Polsce, który taki certyfikat posiada. Tak jak już wspominałem, badamy różne aspekty, które determinują zdrowie człowieka występujące w środowisku. Są to aspekty fizyczne, chemiczne, biologiczne, społeczne oraz psychospołeczne. Warto też dodać, że zdrowie środowiskowe to nie ochrona środowiska. Wiele osób mylnie to interpretuje poprzez nazwę. My badamy, jak środowisko wpływa bezpośrednio na nas, na zdrowie człowieka, w tym też właśnie na przykład żywność. Ponieważ, jak już wspomniałem, środowisko, w którym żyjemy, nie jest nam obojętnie. Wszystkie czynniki, które wcześniej wymieniłem, mamy z nimi styczność na co dzień. Bardzo często nawet nie zdajemy sobie z tego sprawy. Jesteśmy narażeni na wiele różnych, można powiedzieć, niebezpieczeństw, jednak właśnie naszym zadaniem jest to, aby wszystkie te czynniki ograniczyć jak najbardziej, aby nie narażać zdrowia ludzi. Znamy odpowiedzi na pytania, czym wiesz, czym oddychasz, czy wiesz, co pijesz, gdzie, z kim lub z czym mieszkasz, czy co jesz. W naszym toku studiów właśnie poznajemy odpowiedź na wszystkie te pytania. I niejednokrotnie sam jako student mogę powiedzieć, że idzie człowiek naprawdę może się zdziwić. Tak jak właśnie mówiłem, nasz kierunek jest bardzo interdyscyplinarny. Łączymy nauki z dziedzin prawa, nauk przyrodniczych, zarządzania oraz nauk medycznych.
A ja też tak jeszcze wspomnę, że przez to, że mamy taką szeroką wiedzę już na pierwszym stopniu studiów, mamy bardzo szerokie możliwości dotyczące przyszłej specjalizacji i robienia studiów magisterskich. Naprawdę możemy wybierać bardzo dużą liczbę opcji i jest to dość istotne, szczególnie dzisiaj, bo kiedy jako licealiści jeszcze nie wiecie, co chcecie w życiu robić później, to idziecie na takie zdrowie środowiskowe, jesteście wykształceni bardzo, bardzo, bardzo szerokim zakresie i możecie tą decyzję ostateczną, co będziecie robić w życiu, podjąć później, jednocześnie mając pewność, że jesteście świetnie wykształceni, jesteście przygotowani do pracy zawodowej.
Tak, dokładnie. No, jak można właśnie zauważyć na slajdzie, jest to naprawdę bardzo, bardzo dużo różnych dziedzin naukowych. Tak naprawdę nasze studia pozwalają uszczypnąć z każdej z nich i wprowadzić się w ten świat nauki. Tak właśnie, jak tutaj kolega wspomniał, jesteś taka osoba po naszych studiach, można powiedzieć, że jest bezkonkurencyjna na rynku pracy ze względu na właśnie szeroką wiedzę w wielu dziedzinach. Może nie jest ona naprawdę jakoś skupiona, mocno specjalistyczna, ale naprawdę pomaga zrozumieć na wielu etapach różne procesy, dzięki czemu takie osoby właśnie bardzo łatwo nam przychodzi praca w różnych dziedzinach, w różnych miejscach, ponieważ jesteśmy w stanie szybko się adaptować dzięki właśnie nabytym umiejętnościom. Jest to dość obszerny slajd. Pracować tak naprawdę możemy wszędzie, przez administrację lokalną, przez państwową, do tak naprawdę europejskiej. Oprócz tego różnego rodzaju laboratoria, czy to właśnie toksykologiczne, chemiczne, biologiczne, mikrobiologiczne. Oprócz tego sądownictwo, prawo, zarządzanie. Wybór jest naprawdę szeroki i mógłbym teraz tak tylko siedzieć i wymieniać. Chciałem tylko po prostu przytoczyć, że możliwości jest dużo i naprawdę nie można się ograniczać do jakichś pojedynczych przypadków, bo wybór jest ogromny.
I to udowadniają statystyki. Jak widzimy, bezrobocie wśród studentów, którzy ukończyli nasz kierunek, to zaledwie 2,27% po ukończeniu, po pierwszym roku. Więc naprawdę jesteśmy bezkonkurencyjni, mamy bardzo dużo możliwości i już podczas studiów często sami pracodawcy zgłaszają się, możemy powiedzieć po nas, <laughs> że będą chcieli nas zatrudnić w przyszłości.
Tak, na naszym kierunku, studiując u nas, musisz mieć w sobie coś właśnie z Sherlocka Holmesa czy doktora House'a, ponieważ głównie wszystko odbywa się na zasadzie albo dedukcji, albo indukcji, czyli albo idziemy od szczegółu do ogółu, albo odwrotnie i bardzo często jest tak, że po prostu musimy właśnie nad danym zagadnieniem, problemem spędzić jakąś ilość czasu i jesteśmy w stanie stopniowo coraz więcej danych uzyskiwać i dzięki temu rozwiązywać problemy, czy nawet spróbować im przeciwdziałać profilaktycznie, aby po prostu się nie pojawiły. Teraz jeszcze mamy dla Was parę zdjęć od nas z zajęć bezpośrednio. Posiadamy laboratorium chemiczne. Oczywiście wszystkie są bardzo dobrze wyposażone. Sale seminaryjne, pracownie różnego rodzaju. Tutaj dla przykładu jest to pracownia chromatografii gazowej.
chromatografii cieczowej, sale komputerowe. Każdy student tak naprawdę na własnym komputerze podczas zajęć pracuje. Pracownie ekotoksykologiczne, na których właśnie przeprowadzamy takie eksperymenty, jak widzieliście na filmiku.
No i oczywiście wspaniałą kadrę dydaktyczną.
Dokładnie, oraz pracownie mikrobiologiczne. Teraz jeszcze kolega krótko powie o stypendiach.
Ze względu na to, że jesteśmy tak pożądani na rynku pracy, sami pracodawcy zdecydowali się finansować dla nas stypendium i na pierwszym roku można uzyskać stypendium. W tym roku było to 3,5 tysiąca złotych. Mogę się pochwalić, że udało mi się takie zdobyć. Więc przychodząc na studia, już tak naprawdę na dzień dobry można uzyskać wsparcie. Ponadto na naszej uczelni jest oczywiście możliwość uzyskania wsparcia stypendialnego, czy za stypendia naukowe, czy stypendia socjalne.
Tak. Oprócz tego jeszcze już naprawdę króciutko w ramach naszego kierunku działa również Studenckie Koło Naukowe. Posiadamy swojego patrona, jest nim profesor Julian Aleksandrowicz. Jest to tak naprawdę prekursor zdrowia środowiskowego w naszym kraju. Już jako pierwszy zauważał wpływ otoczenia środowiska, w jakim żyje człowiek, na jego zdrowie. Możemy się pochwalić również paroma osiągnięciami w różnych ogólnopolskich konferencjach medycznych kół naukowych, gdzie przedstawialiśmy tam naprawdę różnego rodzaju prace wykonane przez naszych studentów. Jeszcze więcej osiągnięć. Jak widać, bardzo pracowicie też tęsknimy za tymi wyjazdami. Wiadomo, przez pandemię zostało to ograniczone. Oprócz tego też właśnie udajemy się na różnego rodzaju targi edukacyjne, różne spotkania tematyczne, Dzień Otwarty GUMed jeszcze niegdyś w innej formie, Medyczny Dzień Nauki. Tak naprawdę staramy się, aby wszędzie było nas pełno. To jest piknik na zdrowie. Tam zazwyczaj zajmujemy się edukacją osób i prezentowaniem różnych ciekawych faktów naukowych. Oprócz tego jeździmy też na wyjazdy naukowe. Jesteśmy zapraszani przez firmy do obejrzenia sobie, jak to tam u nich działa i jak to wszystko wygląda. Gdyby ktokolwiek miał jeszcze jakieś do nas pytania, serdecznie zachęcamy do kontaktu. A my na ten moment chcieliśmy bardzo podziękować za uwagę i tyle.
Dziękujemy wam bardzo i miejmy nadzieję, że widzimy się w przyszłym roku.